Hej! Witajcie na kanale Sypnia Planuje. To już sześć miesięcy, od kiedy jesteśmy w Polsce. Wszystko zaczyna się stabilizować i układać. Żłobek, przedszkole, praca, słuchajcie, nawet dom. Także chyba widać po moim uśmiechu, że jest naprawdę dobrze i nie ma się czego bać. Oczywiście nikogo nie namawiam i nie będę przekonywać, bo każdy ma swoje preferencje i własne obawy. Dla tych, którzy są na moim kanale po raz pierwszy, chciałam szybciutko streścić, że wróciliśmy do Polski po czternastu latach w Anglii, sprzedaliśmy tam dom, porzuciliśmy pracę i z dwójką maleńkich dzieci wróciliśmy do Polski, mając już nagraną pracę. Szczęście to, że nie mieliśmy żadnego wybudowanego domu, więc poszukiwania pracy były zupełnie lepsze, bo mogliśmy wybierać cały obszar Polski. Ale zmierzając już do sedna, jeżeli jesteście ciekawi posłuchać, jak minęło nam ostatnie pół roku po tak długim pobycie w Anglii, to zapraszam do oglądania. To może zacznę od tematu dzieci, bo wiem, że dla wielu z Was jest to naprawdę bardzo ważny temat i pojawiają się różne obawy. Ja w sumie jak prawie już rok temu dzwoniłam do żłobków i przedszkoli, jeszcze będąc w Anglii, próbując zapisać moje dzieci w ogóle do jakiejkolwiek placówki, uważałam, że to w ogóle nie ma sensu, że, że nie znajdziemy, nie pogodzimy pracy i, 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 i szkoły dzieci, że to się po prostu nie uda i ja nie będę mogła pracować, że po prostu zostanę w domu z dziećmi. Słuchajcie, wszystko okazało się naprawdę prostsze niż wyglądało. Dzieci zaczynają żłobek i przedszkole od godziny siódmej rano. Mam całą godzinę na to, żeby dojechać do pracy. Żłobki są do godziny siedemnastej, tak samo jak i przedszkola. Fakt faktem, jeżeli ja jak odbieram swoje dzieci, to praktycznie zostaje tam garstka dzieci. Także zazwyczaj rodzice, jeżeli mogą, to odbierają dzieci około piętnastej, dwie godziny wcześniej. Też bym tak chciała, niestety <laughs> nie jest mi to dane. Ja pracuję do szesnastej i w momencie, kiedy były tutaj jeszcze remonty na moście, to ledwo wyrabiałam się z czasem, żeby zdążyć po córeczkę. Ale nie zmienia to faktu, że jest to wystarczający czas. Godzina przed pracą i godzina po pracy to naprawdę w zupełności wystarczający czas, żeby zaprowadzić dzieci do szkoły czy przedszkola i tak samo je odebrać. Miesiąc w żłobku czy w przedszkolu to koszt około tysiąca złotych. Niezależnie od tego, gdzie się mieszka, na terenach Polski jest to mniej więcej taka właśnie cena. No, może z wyjątkiem Warszawy. Słuchajcie, ja na początku, jak usłyszałam ten koszt, to pomyślałam sobie, wow, super, to wcale nie dużo. Biorąc pod uwagę to, że płaciłam sześćset funtów za miesiąc żłobka mojego synka. Więc tutaj Biorąc odzwierciedlenie, wydawało mi się bardzo mało, no, ale zarobki też są dużo, dużo mniejsze, także to trzeba wziąć na poprawkę. Teraz już przyszło nawet dofinansowanie z rządu na żłobki, także myślę, że można to jeszcze jakoś pogodzić. U nas na początku była wielka panika, bo ja w sumie zgodziłam się już przyjąć ofertę pracy, ale nie mieliśmy jeszcze nagranego ani żłobka, ani przedszkola. Słuchajcie, no było bardzo ciężko. Udało nam się w końcu znaleźć żłobek i tam też poszedł Adasiek. Po miesiącu przenieśliśmy go do przedszkola Montessori, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo dumna. Asieńka znowu jest w żłobku, w którym są trzy panie, które myślę, że traktuję jako ciocie <laughs> bardzo bliskie jej, także ma bardzo fajną rodzinną atmosferę. Dla takiego bobasa myślę, że nie ma nic lepszego. Myślę, że duża placówka nie byłaby dobra, tak jak taka malutka. Ale wiadomo, że każdy ma swoje preferencje. Ja wybrałam żłobek, który jest bardzo blisko mojego mieszkania, a do przedszkola wozimy Adaśka. Jest on po drodze do pracy, co nie zmienia faktu, że jeżeli zmienimy pracę, no to wtedy nam się pokrzyżują te plany i będziemy musieli myśleć, co dalej. A propos pracy, to w trzymiesięcznym podsumowaniu pobytu już w Polsce wspominałam, że jest fajnie, że jest super praca, że bywa różnie, jeżeli chodzi o nakłady pracy. Później dużo rzeczy się bardzo zmieniło. Słuchajcie, zmienił nam się dyrektor. Dużo osób dostało promocję, część osób odeszła, nie wszyscy z nami pracują, naprawdę jest tyle zmian, przeszliśmy już naprawdę przez wiele różnych jakby sytuacji. Ja oczywiście jestem na tym niższym szczeblu i nie mam tak dużej styczności z podejmowaniem tych decyzji i z tymi problemami, ale jednak jestem obok nich i tak jakby ten, ten stres i ta presja jednak troszeczkę na nas wszystkich się odbija. Także naprawdę, jeżeli wracacie do Polski i szukacie pracy, to omijajcie nowe placówki. Zostając jeszcze przy pracy, to chciałam wspomnieć, że trafiła się nam naprawdę bardzo fajna grupa e, współpracowników. E, pomimo tego, że kilku odeszło i kilku dostało promocję, więc są nowi, to naprawdę myślę, że fajnie się zgrywamy i potrafimy się dogadać. Nie ma żadnych większych zgrzytów. E, myślę, że menadżerstwo jakoś potrafi to też dograć, żeby to wszystko ze sobą e, współgrało. Także naprawdę jestem z tego bardzo zadowolona, mam świetny kontakt chyba ze wszystkimi, nie mogłabym powiedzieć, że, że coś jest nie tak i w ogóle ta atmosfera w pracy jest zupełnie inna niż, niż w Anglii. Ja zawsze pracowałam w środowisku, gdzie było pełno Anglików i gdzieś, gdzieniegdzie jakiś Polak na jakimś stanowisku. Przyzwyczajona do tego, że jest angielska kultura, angielskie kawały, rozmawia się o angielskich telenowelach i, i w ogóle o tym, co piszą w gazecie o jakichś gwiazdach.
Także zaczynam się już naprawdę przyzwyczajać do tego, jaka jest mentalność polska i bardzo mi odpowiada, jest dla mnie taka naturalna. Nie muszę się martwić, że jak podniosę ton głosu, to ktoś myśli, że krzyczę. W ogóle łatwiej jest rozczytać to, co człowiek ma na myśli, niż to jest powiedziane w języku obcym. Ja naprawdę nie mam problemy, problemu z mówieniem czy, czy rozumieniem języka angielskiego, ale jednak ta mentalność jest zupełnie inna i czasami miałam zarzucone, że nie wiem, że powiedziałam coś, bo nie do końca sformułowałam to politycznie poprawnie, także tutaj jest zupełnie inaczej. Każdy wie, że jak coś przekręcę, to, <laughs> to wcale nie miałam tego na myśli, albo, albo w ogóle tylko się pośmiejemy. Wszyscy, którzy u nas pracują, też mówią po angielsku, więc nawet jeżeli nie potrafię się z czymś wysłowić, no słuchajcie, po czternastu latach naprawdę czasami bywa ciężko powiedzieć coś po polsku, bo nie wiem, jak powiedzieć best practice, że to jest... Nie wiem, <laughs> słuchajcie, nie mam pojęcia, nie mogę wymyśleć sobie. Myślę, że jak ktoś jest po anglistyce, czego bardzo zazdroszczę ludziom, to ma w głowie te wszystkie tłumaczenia. Ja nauczyłam się wszystkiego przez życie w Anglii i czasami są sformułowania, których nie potrafię przetłumaczyć, ale tak jak mówię, wszyscy praktycznie mówią po angielsku, więc nawet jak jest jakieś spotkanie i próbuję coś powiedzieć i powiem to, tę frazę po angielsku, to i tak wszyscy wiedzą, o co mi chodzi. Nie wspominałam Wam jeszcze, że przechorowaliśmy kowida. Nie wiem, jak to się stało, czy to dzieci przyniosły z przedszkola, czy żłobka, czy my zaraziliśmy się w pracy, bo mieliśmy dużo y, pozytywnych właśnie testów zrobionych na, na koleżankach i kolegach. Ja w sumie nawet też przez y, okres świąteczny pracowałam tylko i wyłącznie z domu, na to, z tego powodu, żeby po prostu nie podnosić tego ryzyka. Już było tyle osób na izolacjach, że ja stwierdziłam, że mając malutkie dzieci wolałabym zostać w domu, bo to ja głównie mam z nimi kontakt. No, mąż ze względu na stanowisko musiał y, być w pracy. Tak czy inaczej nie udało nam się tego ochronić i jakoś wirus nas dopadł. Oboje z mężem przeszliśmy grypę. Tak to nazwę, słuchajcie. Ja miałam nawet po czterdzieści stopni gorączki przez parę godzin, ale bardzo szybko leki na nas działały, zbijały nam gorączkę. Nie byliśmy pod opieką żadnego lekarza ani nic takiego. Po prostu leczyliśmy się w domu jakimiś lekami z apteki. Ja też, <laughs> słuchajcie, bo to było tak, że było coraz więcej właśnie pozytywnych zakażeń u nas w pracy. Później dostałam informację z, chyba z przedszkola Adasia, że proszą, żeby dzieci chore nie przychodziły do przedszkola, bo jest coraz więcej właśnie em, pozytywnych zakażeń. E, I w tym momencie był piątek i jakoś tak, nie wiem, miałam jakieś przeczucie, wpadłam do apteki i o ile ja normalnie nie mam środków przeciwbólowych w domu, czy syropów na kaszel, czy czegoś takiego, nie lubię takich rzeczy trzymać, uważam, że to zawsze można kupić, a u nas rzadko ktokolwiek choruje. Ale wpadłam i mówię, no dobra, jakbyśmy dostali izolację teraz, w tym momencie, no to wtedy już nie możemy wyjść z domu, więc lepiej to wszystko mieć w domu. E, więc ja wpadłam do apteki, zrobiłam dość spore takie konkretne, e, właśnie zakupy. Kupiliśmy właśnie aspirynę, jakieś tam syropy gorączkowe dla, przeciwgorączkowe dla dzieci i takie różne rzeczy, a mąż, e, pojechał na duże, duże zakupy do Kauflanda, <laughs> co obwinia, że tam się właśnie zaraził. I słuchajcie, on w niedzielę zaczął się już źle czuć. E, ja chyba dopiero w poniedziałek albo we wtorek rano, e, najpierw wyszedł mi negatywny test. Dobrze mówię? Czy nie robiłam? Tak, najpierw wyszedł mi negatywny, a męża pozytywny. Po kilku dniach ja już zrobiłam swój, bo jak już chciałam jechać i zrobić test, to już byłam tak chora, że nie byłam fizycznie w stanie prowadzić nawet auta, więc musiałam poczekać, aż przechoruję i dopiero zrobiłam test. Dzieci przez cały czas były zupełnie zdrowe, e, może miały troszeczkę katarku, ym, czy, czy troszkę kaszlały, ale nie było po nich widać żadnych oznak zmęczenia, ani nie wiem, nie marudziły, <laughs> nic takiego, także my na zmianę tylko z mężem próbowaliśmy się nimi jakoś opiekować. Em, No i na koniec zrobiliśmy jeszcze dzieciom właśnie testy, żeby skrócić kwarantannę, tą izolację. No i wyszło na to, że Adasiek jest negatywny, Asia pozytywna i kolejne kilka dni musiałam spędzić z nią w domu. Ale na szczęście nic jej nie było. E, Adasiek po negatywnym drugim teście mógł pójść do przedszkola. Także wszystko, wszystko wyszło super. E, dostaliśmy świadectwa ozdrowieńców, em, no bo nam magnesy nie przylepiają się do rąk, jeżeli wiecie, o czym mówię. Także, e, myślę, że teraz będziemy mogli na jakiś urlop nawet pojechać, słuchajcie, z takim świadectwem. No dobrze, to może tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część, e, filmiku, także zapraszam Was na drugą część. E, do zobaczenia. Pa, pa.